Dały, ulepiły kulę i najbardziej założyły garnek spod worka. Spotykało się z misiem, ale wędrowanie to było świetne. Wychodziło słońce, ale nikt nie chciał bałwanków prezentów. Prezentów misia. Kopcił się pod łóżeczkiem i ta dziewczynka mówiła: czemu wstaliśmy? Można zgasić światło. Tak, zgasić. I w nocy zerwała się burza, a miś znowu miał zasnąć. Księżyc jeszcze nie zasnął w niebie. A jak spod gniazd wyskoczyła sowy i zdążyła do lewka pośród gwiazd, potłukło się i umarło. Kot ugryzł dinozaury, a dinozaury bardzo się przestraszyli sowy i uderzyli się na sam chód.
Na raz rzucisz już te?
Niedźwiedzia wziął krokodyl i zaczął zmykać. Kiedy pan ratowały dziewczynkę, wyrzuciły do okna, a potwór zmykał z tego potwór gwiazd na potworze krokodyla, kiedy umarł. Wędrowałem, ale gdzie to było? Powiedział mały czerwony.
No.
Ale nie możemy się powtarzać. Może powiedzie, że to nie mogę przeszkodzić żadnemu stadu. Cześć! Cześć, misiu, co dziś robię w moim szkole?
Mi się gubi.
Potwór uciekł.
No bo to trzeba zamknąć.
Położyła się dziewczynka spać, a mama miłych snów nie zabrała dziewczynki samej.
No bo on tak zaczęła krzyczeć.
Na podwórko hipopotama swojego brata a dinozaura.
Już bardzo wędrowała, powiedziała. Powiedział tata. I zaczął zgaszać światło. Jak to było? Otwór gwiazd wyskoczył miś. Dziewczynka się przestraszyła. Przyjaciele przyszli ratować dziewczynkę. Dziewczynka skóra się spać chowała i coraz bardziej nie rozumiała najlosy. Dziewczynka zachowała ze sobą kulę, klocki w pizankę na bosaka i dwa skarpetki. Przedtem potwór zrobi, ale ja go uwięzę w więzieniu, a on już nie będzie gonił nikogo. Hipopotam wlazł pod szklankę i usiadł
Szósta, czwarta, szósta, czwartej tak. Tak,
się i trochę oczka ulewały się obecnością wilka swojego brata Pilchana. O, powiedziała dziewczynka, są nowe gości. Nie dostała już takich gości, ale może mi się przyda gości od Mateuszka swoich bratów w, ma w marcu. Dziewczynka naszykowała sobie deser na pole, a misio owinął skrzydła i zawiązał swoje czapki do kapeluszy swojej urodzinowej przyjęcia. Cześć. Czy tak długo śpisz? Obudź się. Dziewczynka nawet spała, ale lalka jej zasnęła i otworzyła oczy ponad później swoich bratów koali.
Dominik, wielka to który klasie już jest? Czwarta, piąta? Nie, czwartą czy czwartą. Jak Elvis pójdzie, to w czwartej klasie. To to już jest chyba w szóstej klasie.
Spadł słoń na swoją ze swoimi wilkami,
Elvis jest w trzeciej klasie. To chyba na piątą kończy, na piątą kończy. To już do szóstej skończy.
ale było za wysoko. Uderzył się w głowę, a trąba mu rosnęła.
Masia, jak się To on miał ten rocznik.
I musieli go całą dalej, zdążyli, zobaczyli swoich tego słonika i tego.
No i to raz, dwa, On w piątym. Piąty.
Mama słonik, mały słonik wlazł na piłkę. A teraz mama spała mu do oka swoich pieszczotych słów.